Zaraz i ja zdechnę.
Śmiem wątpić, że tak będzie, szczególnie z mojej strony.
Niby dlaczego?
Nie zauważyłeś, że nikt z nas wszystkich cię nie atakuje ani w sumie innych, no może nie licząc tych z Azji i z Ruskiem. Ale ja cię od ostatniego ataku nie atakuję w ogóle, ponieważ nie wiem czy wiesz, ale wszystkich celem jest was zniszczyć, ale niektórzy w tym ja chcemy po prostu żyć na ziemi, a bez przejęcia terenu się nie da, nie chcę was zabijać, nikt się nie może dowiedzieć.
No w sumie trochę w tym racji. Może mówisz prawdę.
No chyba się przesłyszałem. Nie chcesz nikogo atakować, masz z nimi sojusz.
Nie, nie.
Pora odrodzić. Witaj ojcze, proszę cię o pomoc z takim Włochem.
H M M M, dobrze, ale nie będziesz mi tu potrzebna, kochana.
Czekaj, że co?
Haha, ona nie wie, co właśnie zrobiła, haha. Tylko co ja miałem robić, a no tak wloch jakiś tam. Lecisz na pierwszy ogień, Irak.
Spieprzaj.
Haha, już się boję.
Ze mną niełatwo.
Ten był nawet mocny.
Oho, a tu co, Awo, kim ty jesteś, żeby tak robić? Nie pozwolimy ci wkroczyć do Azji.
Przecież ja już jestem w Azji.
Faktycznie.
No idioci.
Nie damy się tak obrażać.
O Boże, nie dam już sobie z wami rady. Byliście bardzo odważni, by mnie atakować, ale trochę na próżno. Dobra, jak to leciało. A więc Sajo, nara i niech cię o północy nic nie zaskoczy.
Ej, to mój tekst.
Ono kolejna, idę tam do ciebie i się skończy.
Ty nam pomagasz.
Tak.
Tato pana to.
Zaraz, to byłeś cały czas.
Tak, ukrywałem to.
Nic ci to nie da, głupcze.
O Boże, przyjacielu.
No musiałeś się wtrącić. To zdychasz. Po was pające jeszcze wrócę.
Mogę już z tymi sąsiadami. Chiny, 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 Chiny są pedalskie, Chiny, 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 i ich rzeczy to złom, shimmer i shine, o o o o o o o o o i o o o o o, czarodziejski świat, shimmer i shine. Ech, Mongolia, przepraszam cię.
Ale za co?
A ty co, Japonka?
Puta Chinol, co to za ż...
Próbujesz udawać mnie, nędzna podoba.
A a a a a a a a, chyba umieram.
Oj tak, misiaczku. A ty co się lampisz, jesteś następna.
Czekaj, czekaj, nie zabijaj mnie, ja cię przecież odrodziłam.
Ano fakt. Pora zrobić wielki najazd mongolskie.